No dobrze. Tylko ja tu nie jestem za fotogeniczna. No w każdym razie my, artyści, prosimy o przywrócenie ustawy, która była, tylko została zaniechana przez pana ministra Ujazdowskiego o ochronie dóbr kultury, która chroniłaby pracownię i dzieła twórcy, który umiera, prawda? Oczywiście chodzi o wybitnych twórców. I jeśli mogę powiedzieć bardzo konkretnie, to w tej chwili toczymy bój o pracownię po Franciszku Masiaku, gdzie syn walczy od 10 lat o to, żeby stworzyć tam muzeum. Dotąd bezskutecznie. Na razie to ma tylko podnoszony czynsz w nieskończoność. Dzieła są w straszliwym stanie, nie ma pieniędzy na remont. Poświęcone prace, wybitne prace, Matka Boska prosząca, Madonna prosząca i będziesz ukrzyżowany. Było w ogóle 15 rzeźb prezentowanych w kaplicy świętej Faustyny przy kościele w parafii Jakuba przy placu Narutowicza. No i na koniec, na wernisaż poprosiliśmy księdza Małkowskiego, legendę Solidarności, o to, żeby odprawił mszę za duszę Masiaka i za artystów, plastyków i pobłogosławił rzeźby. I tak się stało. I teraz, ponieważ starałam się bardzo, i żeby je przewieźć w godne miejsce, ponieważ są to już według mnie, no to jest sakrum, poświęcone rzeźby, które przez księdza Małkowskiego, ale niestety nie udało się, w związku z czym co? Syn z powrotem włożył wory brudne na śmieci, na rzeźby i z powrotem do pracowni, gdzie w tej pracowni po prostu schowane, tak jakby to było przedmiot, a nie dzieło sztuki. Zostało po prostu... Nie po to światło jest, by pod korcem stało. No tyle. I dlatego w imieniu artystów swoim proszę, bo nie ma żadnej polityki państwowej, żadnej chroniącej artystów. Nie ma stypendiów, nie ma grantów. Moja koleżanka w tej chwili, wybitna i malarka, i architekt, nie ma prądu, bo je wzięli i wyłączyli. Mieszka z synem, niepełnoletnim synem. Przyszli po prostu, odciapnęli. Wczoraj mówi, wkąpałam się przy dwóch świeczkach. Przyszła do związku, żeby naładować komórkę. No jak tak można?
Takie jest życie, no. A ja tak samo przecież ja mam i komorników, i w ogóle i cały czas jestem niszczona. Natomiast pan minister kultury daje stypendia panienkom, które robią na przykład na drutach. I taka jedna panienka to najpierw robiła na drutach tylko takie ubranka na krzesełka i na biurka, a później jak się rozochociła, to na dwie koparki nawet zrobiła. I dostała, nie wiem czy 50 tysięcy, czy 40, ale jakąś sumę dużą dostała. I były prezentowane prace w Kordegardzie. I w Kordegardzie jest pokazywane barachło najczęściej. Teraz jest dopiero pierwsza wystawa, gdzie getto jest to jakaś wystawa ważna. Natomiast sztuka wartości panuje nihilizm, prezentowany jest, propagowany nihilizm, neomodernizm, śmieci, po prostu śmieci. I tak wygląda w tej chwili, o, na przykład na euro. Zalew był całego miasta tymi syrenkami przepięknymi. Można było dać zarobić architektom czy rzeźbiarzom, gdzie i rzeźbiarz by zarobił i miasto by miało piękne prace, które by były. A teraz co? Dużo forsy poszło i co? I jak to wygląda w ogóle? Co z tym zrobić, z tym badziewiem? Mało tego, załatwili nas w ten sposób, że mieliśmy tak, mieliśmy plastyka w mieście, był architekt w mieście. W tej chwili jest ni to, ni sio, czyli jakiś wydział estetyzacji czy estetyki, w związku z czym nikt nie ma osoby, która by nad tym panowała, która by fachowca. Bo jeżeli ja bym otworzyła na przykład, nie wiem, klinikę, nie będąc lekarzem i chciała przyjmować pacjentów, to bym od razu dostała. Tak samo jakbym chciała, prawda, pracować jako adwokat, nie mając wykształcenia. Natomiast na sztuce każdy się zna. Na zasadzie to mi się podoba, tamto mi się nie podoba. No to a artyści są po prostu traktowani no jak niepotrzebne stworzenia. Nie wiem, co to w ogóle jest, no. Że nigdy się nie pyta artystów o zdanie, nie robi się w tej chwili konkursów, tylko zaprasza się jakiegoś tam jednego człowieka i ten na przykład robi 5 pomników w ciągu roku, a inny nie ma nic. Czyli tak po znajomości, ale nie patrząc na wartości. I to, co się dzieje na przykład z pomnikami w tej chwili, z pomnikiem Polonii Restituty, która jest prezentowana teraz w Łazience, w Zachęcie, Tak, później też głowa Jerzego Nowickiego, który zrobił głowę świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. W ogóle nawet na Niezależnej nie było ani słowa o tym, kto jest jej autorem. Że ta głowa zresztą była pokazywana i jest dokumentacja na stronie Solidarni 2010 na wystawie Krzyż stał się nam bramą. Także jest dokumentacja. No ale nie ma przekazu. Po prostu się zaniedbuje to i tyle.
Na 14 lecimy na wyrok sądu.
No. Dobrze, no to już na tyle. No już.
Kto mówił? Proszę się przedstawić.
Hanna Korecka. Ja byłam kuratorem wystawy Krzyż stał się nam bramą i zrobiłam też 3 wystawy Masiakowi. Ostatnia była w Faustynie, przedtem w Kościele Środowisk Twórczych. No i też przewoziłam jego pracę do wieży, na przykład na Ursynowie. A to jest twórca zapoznany zupełnie, a wybitny, absolutnie wybitny, który nie żyje od 1993 roku, a żyjąc 87 lat nie miał ani jednej wystawy indywidualnej. Ale przed wojną miał ogromne sukcesy, ponieważ były realizacje jego pomników, na przykład pomnik w Chełmie 7 Pułku Piechoty Legionów, który został po wojnie wysadzony, zniszczony, przetrwał wojnę. Jest pomnik realizacja w Bydgoszczy, Krwawa Niedziela. Też tam ludzie walczą, bo chcą ten pomnik usunąć, no bo źle im się kojarzy niektórym. I ta Polonia Restituta nieszczęsna, no, która została w tej chwili pozbawiona patyny i wystawiana jest w Zachęcie. Po prostu oszpecona, zniszczona. Nie wolno takich rzeczy robić. Patyna miała ponad 60 lat, bo 27 rok wystawa paryska i ona wieńczyła rotundę pawilonu polskiego. Była na samym szczycie. I później została, nie wiem właśnie, czy ona została sprzedana, czy kupiło ją Zakopane, czy w każdym razie jest to niewątpliwie własność narodowa. No bo inaczej być nie może, skoro przed wojną została zamontowana na Gubałówce. No a dzieją się z nią dziwne rzeczy i bardzo dziwne, przedziwne i po prostu jest w internecie, funkcjonuje inny autor, jakiś kaniak, no i tak dalej, i tak dalej. Długo by mówić, szkoda w ogóle. Jeżeli nie będzie stosownej ustawy chroniącej pracownię i dzieła twórców, to po prostu będziemy mieli tak, jak mamy, że po śmierci artysty Stają się dzieła przedmiotem spadku, prawda? Znaczy i są rozbierane między rodzinę, ewentualnie sprzedawane, rozproszone a niekiedy nawet wyrzucane, bo znam też takie przypadki, że są wyrzucane na śmietnik po prostu. I znam przypadki wielu, wielu moich kolegów, którzy stracili cały dorobek albo część dorobku przez ignorancję właśnie i brak dobrej woli ze strony rządzących, no, bo nie zagwarantowali nam ochrony. Nie ma ochrony po prostu, nie mamy ochrony żadnej. Ani pomocy, ani ochrony, ani nic. Po prostu jesteśmy jak te dzieci Boże. Rób ta, co chce ta, w ogóle nas to nie interesuje. A jeżeli coś się promuje, to promuje się antysztukę. Gdzie nie ma wartości, gdzie nie ma ducha, gdzie po prostu jest tak jak ta wystawa w Zachęcie. Niby w dobrym kierunku idzie, ale jest tytuł Sztuka wszędzie. Skoro wszędzie, czyli nigdzie. Tak? <laughs> No właśnie. To tyle.
Bóg zapłać.
To dziękuję bardzo. Bóg zapłać i...
Jeszcze zdjęcie zrobię.
Dobrze, oj tak, ja to jestem urodziwa.